Kuraj dwa K, witam serdecznie.
Widzowie, ja to wybierałem, więc jestem sam sobie winny. Boże, ja mam zawsze szczęście do takich rzeczy.
Kurwa, ciężkie. Ciężki z tym. Się trafił. To potrzebny mi jeszcze ten... Aaaa! Oła, mój paluszek, oła! Mój paluszek! O kurwa, mój paluszek.
Wchodzę jeszcze, dam najda. Nice. Aha, w skoku mi dała.
Oh, let's go.
He does it again, bro. He does it again.
Ale tu jest lekka kobra, kwa pongowska jest strzelana taka. No dobrze, dzisiaj G dwa super forma była kabel. Zadowolony jestem. Who wants up? Who wants up? You want up?
Prosto w cel.
To nie było zbyt ładne.
Oślepienie gotowe. Używam błysku. Został jeden gracz. Spike podłożony. Doskonale. Jeszcze nie gotowe. Został jeden wróg. Załatwiony.
Damn. Oh, good job.
Dzięki za suba! Gong! Dla ciebie!
Teraz będziemy przebierać. Zakładam, że was to interesuje. Więc ja proponuję rozdzielenie się. Żebyście możecie iść, co chcecie robić, a ja no jednak muszę do jakiegoś tego przebieram się.
Daj. Co?
Nieuczesana masz gości.
Hej, cześć!
Tak miało być.
A Nieuczesana, okej, cześć!
Cześć. Z wszystkim się przywitam, cześć.
Cześć.
Dobry. Cześć, dobry, cześć, cześć. Michał, nie, zap nie zapamiętacie? Tak, my się widzieliśmy, może tak, ale...
Dziwna sytuacja. A pani? O, właśnie. Heja. Szybko ogolikiem poszło.
Tutaj mieszkacie, czy też
<laughs>
Jaki plan? Długi stream snipe, długi stream snipe.
Szanuję, nie szanuję.
Aha, czyli na chatę idziecie, tak?
Dobrze, to Michał,
Na dwójkę na chatę idziecie?
Kto idzie na chatę?
Oh my god!
O! Jedna! Druga! Trzecia! Yeah! Dupeczki, jak to Menders powiedziała?
Nie no, Dawid!
Co? Bo Menders, powie... no Menders powiedziała, że dupeczek nie będzie.
To Muscle Girls Bar
Może te muskle, no.
Nie, no nie, ja jarają mnie dziewczyny, które mnie nadają.
Nie?
Nie.
E, Dawid, a spójrz na swoją budowę ciała i tamtych panów i myślisz, że co mnie jara? Ja nie narzekam.
<laughs> Ale one tam, ale one tam, tam jest tak, że ci biją po twarzy, oni cię bili?
Ale nie musisz. Jak lubisz, to cię biją, jak nie lubisz, to cię nie biją.
To są w ogóle to są spodenki.
Wow. Be...
Do włosów pasuje kolorystycznie.
Ale to się podoba, czy nie? Menders, wyglądasz, wyglądasz jakby ci, byś chciała do kuzynosa i kuzynosa by ci dało ich piżamę po prostu.
Ale już jest za małe przecież.
Nie, nie jest za małe.
No rękawki są za...
Jak wyglądacie...
Długie skarpetki też.
Tak, ale wyglądacie jak anime dziewczynki z horroru.
Why you, why, why you play Jesus? Jezus Maria, chuj, na Faceicie solo dał chujowy flash. O ja pierdolę.
Może ja podziękuję za Pago. <laughs> Żartuję, żartuję.
Możesz, możesz podziękować. Pewnie będzie Julka zadowolona bardziej.
Dziękuję, dziękujemy, dziękujemy Juleczka. Pozdrawiamy.
<laughs> No i co, Julka? Ogarnięte. Dawaj, dawaj, futurko.
Dasz jakieś granaty na Inferno?
Prze- Przepiwko zawsze pomaga. Granaty na Inferno? Czy znam?
No, tak, jakiś jakikolwiek. I smoked y, extinguish smoke.
No, nie musiałbym...
Okay, do it. That's good. Oh, banana. Can you flash halfway?
I molly him. I don't have...
What the f?
Oh, I have, but...
Tak, jakieś tam umiem granaty. A jakie byś potrzebowała?
Yy, takie regularne, żeby dawać po prostu.
Zajebiste raz.
Ktoś uważaj.
<laughs> Ja się bawię. Kurna, jednak nie. I myślałam, że lepsze są te rękawice, jednak ich nie lubię. Dziękuję za dzisiaj za pięć złotych. Jakie mam skarpetki? Z Barbie!
M A R T I N dwieście trzynaście sto dwadzieścia cztery. pięć złotych. Jakie masz dzisiaj skarpetki?
Z Barbie różowiutkie. Dobra. Eee, i o, o kolejna. Y
Oj. Razie. Miałem pytanie, bo Ulfik to był, to była jego prawa ręka i prawda jest taka, że gdyby nie Ulfik, to Boxdel nie byłby w miejscu, w którym jest, nie miałby tyle poogarniane rzeczy. Co dostał Ulfik? Skoro Magda dostała odprawkę na zakończenie <laughs> współpracy. Ulfik dostał do dupy. Okej. Okej. Okay. <laughs> Ulfik lachy nie robił? <laughs> No co? O. Nie lubię cię, Piotrek, bo jesteś gruby. Dobra, a jak schudnę, to będziesz mnie lubiał? Szczerze. Tak? Okej. To spoko.
Albo, nie wiem. Kasia jest ketchupem?
Nie, bez przesady, nie pisz, że z ketchupem jem, bo to akurat jest obrzydliwe i jeżeli ktoś tak robi, to powinien się wybrać do choroszczy.
Ja tak jem, ale nie tak, że leję na jajecznicę, jakby mieszam, robię taką papkę, tylko bardziej tak, że na przykład obok daję i na przykład albo moczę sobie w tym chleb, albo trochę tej jajecznicy.
Nie, ja wychodzę z tej gry, ja wychodzę, ja nie gram z nią, nie mogę.
No tak to jest za suche! Kiedyś też... D. Idzik na czacie? Gdzie? Idzik. Idzik. Gdzie jesteś? <laughs> Żartuję, żartuję.
Lady.
Co mnie goniło?
Nic, wyjebałaś przedmiot, który tak skacze dziwnie.
Dzięki, Vegeta.
Dzięki, Vegeta!
Ej, w ogóle chłopaki piszą tak. Pozdro z Bidula wariatko, oglądamy cię na rzutniku z chłopakami w piątkę, kochamy twoje streamy. Miło, co?
Proszę.
Ej, bo chłopak... Ty.
Ta, ty strojem nie grałaś nigdy chyba.
Ja muszę iść po leki, za sekundę.
No, właśnie, właśnie,
No tak, na łeb, na łeb!
Strojem nigdy nie grałaś, wszystko okropnie.
rację, biorę, bo, jak biorę leki na głowę, na robić mózg.
O kurwa, przepraszam.
<laughs> Akurat masz rację, bo biorę na to leki.
Ej, nie wiedziałam. Przepraszam.
Weź klaudnika i dawaj na tego ekstra.
Co?
To za mną. Klaudnika.
Ale już...
O kurwa. No i po wazonie.
Już nie klikam na nos.
Dobra, to dawać, jedziemy.
Aha. Nie.
Ja pierdolę.
Nie. Powiedz już.
Tato. <gasps>
Więcej siły na gitarę? Kurwa głowy, ty.
Musisz kupić nowy dysk twardy. No gdzie mi się wpiermandalasz, ziomuś, kurde. O, stacja benzynowa, ja chciałem właśnie tutaj przejechać. Chyba zrobiłem małe boom.
O chuju, robota.
O! Ale cię wykiwałem, gościu! Pierwszy kill. A!
Że muszę czacik przerzucić. No, buziak dla... A nie, nie widać. Że jak Szeliga zobaczy, to też będzie chciał takie.
No, no.
Było?
No, no, dodali już ostatnio. Gdzie jest kwadrukarka w tej pier firmie? Ktoś widział drukarkę?
Ściany mają
Fuck, marry, kill, kurwa. Fuck, marry, kill.
Fuck, man.
Fuck, marry, kill, man. Hello?
Czy ktoś widział drukarkę w dolonej firmie?
O, Remizio, Remizio, trzymaj, trzymaj, Remizio.
O, no.
Trzymaj, trzymaj, Remizio.
Tam jest, tu.
Tam?
Nie wiem, czy to było zamknięcie.
Nie ma drukarki w tej firmie jednej. W tej firmie nie ma drukarki.
Ale potrzeb... Wirusa mam, wirusa mam.
Nie no, zesram się, gdzie jest drukarka?
Tutaj, tutaj, patrz na...
O!
Umarłam! Umieram! Idę! Idę! O Jezu! O Jezus! O kurwa! Ja! Jezu! Do monitora. To jest do monitora. To na siłę wchodzi? Czy nie? To na siłę wchodzi, czy nie? Chyba nie. To jak? Jak nie na siłę, to jak? Odwróć. O! <laughs> Dzięki, widzu. Miałeś rację, trzeba było odwrócić. Ej, w ogóle, czy busem można jeździć buspasem? I mam nadzieję, że odpowiedź to tak. To innym razem, innym razem to zrobimy. Chodźcie do jaskini. Idziemy podłączyć rzeczy i sprawdzać, czy do siebie pasują. Hyc, hyc, hyc. Dobra. Jesteśmy tutaj.
Chcesz taki kabel? Pewnie, że chcesz taki kabel. Jesteś takim super monitorem. To czemu na tobie pisało H P? A, bo ty jesteś H P, kurwa. No tak. No to się mogło udać. Dlaczego mi nie powiedzieliście, że mam monitor z H P? Niewystarczająco. A Gimper na zgrzycie mówił, że ja nie przyciągam urodą. Ej, rozumiecie, że Gimper tak na zgrzycie powiedział? Że jestem wśród tych osób, które nie przyciągają urodą. I oboje z mężczyzn siedzących tam nie zauważyli w tym stwierdzeniu nic obraźliwego. I oni oprócz mnie wymienili parę, parę kobiet, że no, że są dziewczyny, które wiecie, no influencerki bazują na wyglądzie, a potem mówią, ej, ale nie wszystkie w sumie i niektóre przyciągają czym innym. No i zaczęli wymieniać. No i Kasix na przykład, ona se ch- siedzi, chleje se piwo i se wygląda jak mężczyzna.
Na tym serwerze się jakoś inaczej behopuje. Lepiej niż na tym, co graliśmy wczoraj.
Wychodzi jeden gala.
Uważaj, Patryk.
Uważaj galę, Patryk. Longa, kurwa gala.
Jedynka dali.
Gala.
Cio.
Gala, chłop. Długiej nie widzę w ogóle.
Jak ta kurwa!
O. Przed galą.
Nie wiem.
Taka pozycja sztucza. To. Dawać. On nam pakę daje, dobra, gramy. Ej, grajmy do siebie, stańmy i niech on nam podaje. I każdy do siebie podaje. Dobra, pas. No kurwa!
O kurwa, kurwa.
No debilu!
Prawo Pascala, spokojnie i to powinno tak.
Dobra.
I oni się jeszcze nie mogą się poddać jeszcze, bo chyba ten chłop musi zagłosować, nie?
Nie wiem, stary, ale... <laughs> Właśnie się jeszcze chyba nie będą mogli poddać.
No.
Nice.
Nie, to cztery, a nie, rzeczywiście, no wszyscy muszą chyba.
Nice. Klep, klep, dobrze. Joga bonito, joga bonito. Pas.
Ło.
Gruby, ty jesteś kurwa, nawet w piłkę nie umiesz w cesie grać, ty kurwa.
Na bramkę.
Tam baryło jebana, ty.
Ale to jest ciężka ta piła jest.
Bo tu bramki nie ma, to już gruby nie ma gdzie grać.
Ło, podbił.
Podaj do niego, bo nam zajebie zaraz.
Możemy zrobić tutaj tą bramkę, zróbmy tą bramkę.
Po... Ja podaję do niego, odejdź czarny. Pa, jaki pasik. Pa, pyk. <laughs>
Jaka klepa!
Ja pierdzielę. Ty przećpany łbie. Cheers, my friend Benjik. O kurwa. Widzowie. Z, a, a, awansowałem u niej i ona mi powiedziała o jakimś ziomku, Benjim. Ja pierdolę, czy to jest awans? I benzynę i idziemy testować. Huś! Orientuj się! Chuj. Widzę stopy, widzowie. To, to na pewno nie jest, kurwa, dobra teoria. Albo ja nie jestem gruby. <laughs> Haha, kurwa, no i się wydało. Nie, widzowie. A można wciągać brzuch, bo wciągnąłem. <laughs> Bo się wychyliłeś? No nie wychyliłem, tylko wziąłem głowę w dół. No jak mam stopy zobaczyć, patrząc cię prosto? Brawo, nie jesteś gruby? Ej, no chyba, chyba tak. No chyba na to wychodzi. Ewroon, ale musisz patrzeć na swoje stopy, a nie <laughs> koleżanki ob...
Okej. No ja nie widzę różnicy żadnej. A podejdź? O. Myślałem, że podszedłem już wystarczająco. Jak nie? O, zobacz jaki cwaniak, kurwa, jak nie? Oczywiście, że różnica była, jak? Co z tego, że to dwa te same modele były. Dobra. Widzę różnicę. Od razu widać różnicę. To nie wybuchnie. Teraz na milion procent jestem. Kurwa mać. Pierdolę. O. Opony były mniejsze i to znacznie mniejsze to były opony. Na oryginalnym tym. No postawiłbym pieniądze. Jakbym miał mógł stawiać, to bym tu postawił, że to nie wybuchnie.